Zobaczymy.
Proboszcz rozwesela nas.
A
Od razu, od razu się młodziej czujemy.
Tak.
A my jesteśmy najstarszego małżeństwa. Na środku.
Ja dzisiaj będę mało mówił.
Dlaczego? Nie. Chyba się pan źle czuje. Nie, nie, nie.
Jest onieśmielony kobietami.
Chcielibyśmy burmistrza posłuchać.
O, proszę, a nie ma lekko. Proboszcza też.
Że o proboszczu jest
Możemy zaczynać? Witam Was, dostojni jubilaci. Witam panią Alinę i pana Jana Modzelewskich, którzy obchodzą pięćdziesiątą rocznicę zawarcia związku małżeńskiego. Witam panią Barbarę i pana Bolesława Pawluków, którzy obchodzą pięćdziesiątą czwartą rocznicę zawarcia związku małżeńskiego. Witam panią Stanisławę i pana Stanisława Sęk, którzy obchodzą również pięćdziesiątą rocznicę zawarcia związku małżeńskiego. Witam organizatorów dzisiejszej uroczystości wręczenia medali za długoletnie pożycie małżeńskie, burmistrza miasta Ząbki, pana Roberta Perkowskiego, wicepre-, wiceburmistrza miasta Ząbki, pana Artura Murawskiego i przewodniczącego Rady Miasta Ząbki, pana Krzysztofa Bławdziewicza. Serdecznie witam radnych. Witam pana Pawła Pobożego, który jest przewodniczącym Komisji Rady Miasta Ząbki. Witam pana Marcina Kubickiego, przewodniczącego Komisji Społecznej. Witam radną panią Zofię Dąbrowską. Witam radnego pana Grzegorza Siwka, prezesa Towarzystwa Przyjaciół Ząbek. Szczególnie ciepło i serdecznie witam księdza proboszcza, ksiądz proboszcz Andrzej Kopczyński. Witam wasze rodziny, witam waszych wszystkich gości.
Szanowni jubilaci, dzisiejsza podniosła uroczystość poświęcona jest Wam, bohaterom dnia powszedniego. W tej szczególnej chwili jesteście jak zawsze razem, już ponad pół wieku dzieląc wspólny los. Na nierozłącznej drodze życia przetrwaliście zwycięsko burze dziejowe, osobiste niepowodzenia. Waszym wspólnym udziałem były wielkie troski, znaczące się piętnem w życiu i te zwykłe małe, których treść szybko zaciera się w pamięci. Wasze życie oparte było na wzajemnym zaufaniu, zrozumieniu, miłości rodzinnej, zgodzie. Wasza codzienność to nieustanny trud żmudnej pracy dla dobra rodziny i wychowania dzieci. Te trudno osiągalne wartości, które wspólnie wypracowaliście w waszym życiu, stały się fundamentem trwałości waszego małżeństwa. Przyjmujemy je za wzorzec dla tych, którzy dziś decydują się na zawarcie związku małżeńskiego i założenie rodziny. Wasz trwały związek, dwojga wiernie wspierających się ludzi, wytrwałość, zrozumienie, zgodna praca dla wspólnego dobra pozwoliły pokonać trudności, jakich nikomu nie szczędzi życie. Złożyły się również na półwieczne dzieje naszej ojczyzny. Jedną z najważniejszych wartości, która stanowi źródło duchowej siły społeczeństwa, jest rodzina. Władze miasta przykładają wielką wagę do pielęgnowania tej wartości, a wasze starania, aby stale umacniać zawarty przed laty związek, zasługują na najwyższy szacunek. W dniu jubileuszu długoletniego pożycia małżeńskiego pragniemy wyrazić Wam ogromne uznanie za tak wielką umiejętność życia. Szanowni goście, dzisiejsza jubileuszowa uroczystość jest nam wszystkim szczególnie bliska. Bliska, bo świadczy o spójności polskiej rodziny, jej wielopokoleniowej tradycji oraz o istocie wzajemnego poszanowania i miłości. Jest również ważna, ponieważ podkreśla znaczenie jubilatów w ich rodzinie. Oddaje hołd nestorom, którzy w okresie swego długoletniego pożycia małżeńskiego zdali egzamin jako wspaniali rodzice i dziadkowie.
Po wielu latach wspólnego życia nadal są kochającym się małżeństwem i wzorem do naśladowania. Jako seniorzy rodu chętnie dzielą się z bliskimi swoim doświadczeniem, życiową mądrością, służą dobrą radą i pomocą. Niech więc dzisiejsza uroczystość będzie ukoronowaniem dotychczasowej części ich życia. Proszę o zabranie głosu burmistrza miasta Ząbki, pana Roberta Perkowskiego.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, po tak pięknych słowach trudno, trudno dodać coś jeszcze, ale pozwólcie, że podziękuję Wam w imieniu nas wszystkich, tych młodszych pokoleń, za ten wspaniały wzór, jaki dla nas stanowicie. Wiemy, że te pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt wspólnych lat razem, to były nie tylko lata wspaniałe, piękne, sukcesu, łatwe, ale zdarzały się również chwile na pewno bardzo trudne, pewne problemy, dylematy, które wspólnie rozwiązywaliście i przetrwaliście. Dlatego stanowicie dla mnie, dla nas, dla tych młodszych pokoleń wspaniały wzór. Dziękuję Wam, że przez tych pięćdziesiąt wspólnych lat wychowaliście i daliście również ten wspaniały przykład do naśladowania dla swoich dzieci, dla swoich wnuków, być może nie w przypadku niektórych prawnuków.
Prawnuki są.
Są. To bardzo dobrze.
Nawet ta uroczystość jest
I faktycznie ta uroczystość jest dla nas niezwykle ważna. Niechaj dowodem tego będzie fakt, że medale, za z którymi za chwilę zostaniecie udekorowani, podpisywał i mm, podpisywał osobiście prezydent Rzeczpospolitej Polskiej. A dziś na tej uroczystości są osoby, które w tym składzie spotykają się tak naprawdę bardzo wyjątkowo, tylko w chwilach najważniejszych dla naszego miasta. Mówię o panu przewodniczącym, o przewodniczących poszczególnych komisji, o, o burmistrzu, zastępcy burmistrza. To jest również dowód na to, że dla nas ta dzisiejsza uroczystość, ten wasz wspaniały jubileusz jest niezwykle ważny. Jeszcze raz serdeczne podziękowania i gratulacje oraz życzenia jeszcze wielu, wielu wspólnych lat razem. Dziękuję.
Dziękuję burmistrzowi miasta Ząbki. Proszę o zabranie głosu przewodniczącego Rady Miasta Ząbki, pana Krzysztofa Buławdziaka.
Czcigodni jubilaci, dostojni goście, którzy przyszliście tutaj, aby świętować z jubilatami tak wspaniałą, tak wspaniały jubileusz. Ja chciałbym w imieniu Rady Miasta Ząbki Państwu serdecznie pogratulować i wyrazić ogromne słowa uznania za Za te wszystkie przeżyte lata, które, którymi, którymi ubogacaliście nie tylko miasto, ale i oczywiście swoje, swoje rodziny przede wszystkim, ale też jesteście, tak jak powiedział pan burmistrz, doskonałym wzorem dla, dla swojej rodziny, dla swoich najbliższych, ale też myślę, że dla sąsiadów, dla, dla innych osób, z którymi, z którymi współ, współ, współżyjecie, czy tutaj ma, macie okazję obcować. I, i to jest naprawdę wspaniały, wspaniały, wspaniały przykład i za to chciałem bardzo serdecznie podziękować. Chciałem w imieniu Rady Miasta życzyć również Państwu wielu lat w zdrowiu, w szczęściu i abyście się mogli jak najbardziej cieszyć dobrym zdrowiem i jak najdłużej mieć okazję tutaj z nami przebywać. Także wszystkiego dobrego i jeszcze raz serdecznie gratuluję.
Dziękuję przewodniczącemu Rady Miasta, panu Krzysztofowi Błąciewiczowi. Oddaję głos księdzu proboszczowi.
Dziękuję za taką możliwość. Drodzy Państwo, mówi się, że miłość się nigdy nie starzeje, czego dowodem jest Wasza obecność tutaj. I są takie momenty, w których, w których no, Pan Bóg gdzieś nas wynosi na, na, na świecznik, jak gdyby, prawda, stawia jako pewien wzór, o czym zresztą mówił tutaj i Pan Burmistrz również. I, i właśnie taki dzisiaj jest taki, taki moment, prawda, że dla naszego środowiska w pewnym sensie tak jakbyście się stali taką ikoną prawdziwej miłości. Jeżeli w środowisku, w społeczeństwie zabraknie takich wzorców, to społeczeństwo jak gdyby nie ma nadziei, nie ma perspektywy. Wy jesteście dowodem, że wierność w małżeństwie, miłość jest prawdziwą wartością. Jesteście taką, takimi żywymi ikonami dla młodego pokolenia i za to wam jesteśmy, jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni. I teraz jest taki czas, kiedy jesteście na świeczniku. I pozostańcie jak najdłużej na tym świeczniku, bo y, społeczeństwo, bliscy, my was potrzebujemy, ja też was potrzebuję. Potrzebuję waszej obecności. Widzę was razem często też i w naszej świątyni, z czego się też bardzo, bardzo cieszę. I jesteście takim, y, nawet, nawet gdyby was nigdy nie odznaczono i nawet gdyby nikt y, was za to nie nagrodził, to i tak ta wasza miłość w sposób niewidoczny promieniuje na innych. Na pewno promieniuje na innych, czego dowodem jest ta, ta dzisiejsza, dzisiejsza uroczystość. I, i życzę wam długich, długich naprawdę lat.
Niech Pan Bóg wam przedłuży tutaj bycie pośród nas, bo naprawdę jesteście nam potrzebni. Może już nieco w inny sposób. Może wiele prac nie, nie wykonacie, prawda? Może taka użyteczność ludzka tutaj wasza może być jak gdyby pod tym względem takim ekonomicznym mniejsza, ale ten kapitał miłości, który wnosicie do, do społeczeństwa, jest tak, tak, tak bardzo ważny. I za to wam dziękuję i wiele błogosławieństwa Bożego i, i, i tych dobrych, dobrych lat. Bądźcie dla nas taką ikoną prawdziwej miłości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję księdzu proboszczowi. Szanowni jubilaci, wasze pożycie małżeńskie i praca, jaką włożyliście dla dobra założonej przed pół wiekiem rodziny, zostały docenione przez władze naszego państwa, które uhonorowały was medalami za długoletnie pożycie małżeńskie. Przyjmijcie te medale jako wyraz naszej wdzięczności i uznania za wasze pełne trudu życie, za wszystko, czego dokonaliście dla dobra rodziny. Proszę burmistrza miasta Ząbki o udekorowanie jubilatów odznaczeniami państwowymi.
Dziękuję bardzo. Poproszę zastępcę pana Artura Morawskiego o pomoc. Medalem za wieloletnie pożycie małżeńskie. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dekoruję pana medalem za wieloletnie pożycie małżeńskie. Pani Barbaro, w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dekoruję panią medalem za wieloletnie pożycie małżeńskie. Panie Władysławie, w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dekoruję pana medalem za wieloletnie pożycie małżeńskie. Pani Alino, w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dekoruję panią medalem za wieloletnie pożycie małżeńskie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Panie Janie, w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dekoruję pana medalem za wieloletnie pożycie małżeńskie.
Dziękuję za udekorowanie jubilatów odznaczeniami państwowymi. Proszę przewodniczącego Rady Miasta Ząbki, pana Krzysztofa Bławdziewicza, o wręczenie pamiątkowych grawertowych.
Bardzo serdecznie gratuluję w imieniu Rady Miasta. W imieniu Rady Miasta bardzo serdecznie gratuluję i wdzięczny. W imieniu Rady Miasta bardzo serdecznie gratuluję.
Dziękujemy.
Potem można powiesić, można postawić także.
No tak. Jak komu wygodniej.
Jak komu wygodnie.
Tak.
Sterować ciężko.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa radnych o wręczenie pamiątkowych grawertów.
Jeszcze?
Dostojnym jubilatom Alinie i Janowi Modzelewskim w pięćdziesiątą rocznicę ślubu składamy najserdeczniejsze gratulacje oraz najlepsze życzenia dalszych długich lat w zdrowiu i szczęściu rodzinnym.
Dziękujemy.
Przewodniczący Rady Miasta Krzysztof Bławdziewicz, burmistrz miasta Ząbki Robert Perkowski.
Dziękujemy.
Dostojnym jubilatom Barbarze i Bolesławowi Pawluk w pięćdziesiątą czwartą rocznicę ślubu składamy najserdeczniejsze gratulacje oraz najlepsze życzenia dalszych, długich lat w zdrowiu i szczęściu rodzinnym. Przewodniczący Rady Miasta Krzysztof Bławdziewicz, burmistrz miasta Ząbki Robert Perkowski.
Pana Pawła Pobożego, naszego radnego, proszę o wręczenie naszym pięknym jubilatkom bukietów.
Jeszcze nie udźwigamy tego wszystkiego.
Trzeba.
Zasłużone.
Następne pięćdziesiąt lat.
To są najuczciwsze ordery, jakie są.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Ciężko zapracowane.
Damy radę, no trzeba pani jeszcze pięćdziesiąt.
Najbardziej obiektywne.
Kryteria są naprawdę przejrzyste, transparentne.
Proszę Państwa, bardzo proszę, możemy składać naszym wspaniałym jubilatom życzenia, do czego gorąco zachęcam i zapraszam. A w międzyczasie my tu takim tradycyjną, tra, taką tradycją już utartą razem z panem Arturem Murawskim, zastępcą, z panem Krzysztofem Bławdziewiczem, przewodniczącym, odpalimy szampana. Także
Jeszcze raz brawo! Brawo! W górę was nie będziemy rzucać.
Jeszcze by się rozsypały.
Kochanie, weź te kwiatki. A, ty zdjęcia.
Niesamowita podniosła ja, bo nie da się. Naprawdę. To jest niesamowite. Nie wiem, kto, ktoś zbierał. Może Dorotka będzie.
Na krzesło. Nie ma jak
Dziękujemy. Mamy Dorotka jest ciężko. Tak? Poradzisz sobie. Dziękujemy. Daj Dorotka. Ale się mamy ładny. Tak. Tak, trzymaj, trzymam, trzymam, tak, trzymam. Dziękujemy, trafia jakaś torba. Dobrze, trzymamy, bo nie będzie miała jak krzyczeć przyjmować. Dobrze, poradźcie sobie. A ja to się przenieszę. Przesuwamy się, tak? Odebrałem. Jest świadek. Dobrze. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Bardzo chętnie przyjmę.
Przepraszam, czy znajdą się jakieś chętne panie, żeby pomóc pokroić tort?
Albo panowie.
Albo panowie.
Nie, na razie radzimy sobie. Wy tutaj podjechaliście samochodem? Jest?
Przy samym wejściu.
To jak podajcie kluczyki.
A ja, a ja pewnie
A może ten, ja wam się wiozę. Samochód jest, ale
Pół, tak?